Zawsze kiedy nagrywam, kiedy chcę coś przekazać, to zauważyłam, że moje filmiki zaczynają się, słuchajcie, słowami witajcie kochani. <laughs> I dzisiaj chciałabym troszeczkę inaczej się z wami przywitać. Zwyczajny dzień dobry, bądź dobry wieczór, bo nie wiem tak naprawdę, o jakiej porze dnia obejrzycie filmik. Moi drodzy, dzisiaj przychodzę... Moi drodzy też zawsze mówię. <laughs> Kochani, <laughs> dzisiaj przychodzę do Was z taką mm, przypominajką i refleksją zarazem. Przypominajką e, dotyczącą wierszy, na które czekam od Was. E, mam przesłanych już kilka i muszę powiedzieć szczerze, że są to piękne wiersze. E, mnie bardzo wzruszyły. E, I nie chodzi w nich o to, czy są poprawnie napisane, czy mieszczą się w ramach jakichś standardów określonych przez kogoś. E, to wszystko, moi drodzy, kompletnie nie jest ważne. Najważniejsze jest to, by słowa, które piszecie, zawsze płynęły z serca. I jeżeli one płyną z serca, a mają dotrzeć do jakiegoś innego serca, to tak się właśnie stanie. To jest ta moja przypominajka. <laughs> A druga sprawa to taka refleksja z tym związana. Mianowicie niektórzy z Was poszukują swojej miłości, swojej drugiej połówki. Chcą z, z drugą osobą, mężczyzną, kobietą, stworzyć swoją wspólną przestrzeń miłości. Ale z drugiej strony nie do końca, nie mówię oczywiście o wszystkich, nie do końca wychodzicie naprzeciw tej miłości. Nie do końca otwieracie swoje serce na tą miłość lub jej po prostu też nie szukacie w taki sposób całkiem otwarty. I z jednej strony to rozumiem, bo jeżeli ktoś żyje w swojej rodowej posiadłości, planuje ją mieć, to z reguły ten człowiek odrobinę się wycofuje gdzieś z tego gwaru, szumu, pędu. I myślę, że to jest okej. Natomiast jeśli ktoś z Was Nie chce napisać kilka szczerych, uczciwych, płynących prosto z duszy słów, które majałyby dotrzeć do tej ukochanej osoby, bo się wstydzi, bo obawia się, lęka, że może to będzie nie tak jak, jakoś odpowiednio odebrane, że, że mogłoby to być lepsze, że przecież nie potrafię pisać, nie umiem, nie umiem ubierać myśli w słowa. I jeżeli z takiego troszeczkę lęku, strachu, obaw, zawstydzenia, czyli innymi słowy z tego niskiego poziomu energii, o którym zresztą mówił nawet Hawkins, i także Anastazja, i zaraz przytoczę jej słowa. Jeżeli my z takiego poziomu chcemy się wybić do tej najwyższej energii miłości, to nam się to po prostu nie uda. I pamiętam siebie, kiedy ja bardzo marzyłam o, o pisaniu książek, o, o tym, by tworzyć coś pięknego, dobrego dla, dla ludzi, dla siebie, ale żeby to było dobre, czyste i uczciwe. Ale z drugiej strony nie chciałam z tym wyjść tak oficjalnie. Pamiętam, że długo wewnętrzna walka we mnie była, by założyć ponownie Facebooka, by Instagram, wrzucać filmik na, na YouTube'a. I bardzo tego nie chciałam. Wymyśliłam sobie świetny plan. Świetny plan realizacji moich marzeń, który wychodził z pozycji ucieczki. A jeżeli coś wychodzi z pozycji ucieczki, wstydu, lęku, strachu, to wyjdzie to tak czy inaczej. Ja z takiej pozycji wychodząc chciałam, chciałam pisać, ale w ogóle chciałam być na uboczu, żeby nikt nic za bardzo nie wiedział, żeby nikt w to nie wnikał, żeby sobie ludzie czytali, a ja będę sobie w ciszy, spokoju e, żyła w swojej rodowej posiadłości. I owszem, mam zamiar dążyć do tego spokoju jak najbardziej, bo uwielbiam ten spokój, em, ciszę, przestrzeń wokół mnie, taką typowo naturalną. I z pewnością będę do tego dążyła, ale wychodząc z pozycji ucieczki przed, przed światem, przed, mm, przed tym wszystkim, co nam on na ten moment daje. A? Bo taką mamy rzeczywistość, a nie inną.
Jeżeli ja z takiej pozycji, inaczej, ja z takiej pozycji wychodziłam i, i to mi się, kochanie, nie udało. I teraz, kiedy wychodzę i długo e, walczyłam sama ze sobą, by jednak nie, nie robić tego wszystkiego, nie mieć tego Facebooka, gdzieś tam nie, nie siedzieć w tej sieci, nie nagrywać, w ogóle nic nie robić, tylko napisać, niech ktoś wyda te książki, niech one się sprzedają, i ja na tym będę zarabiała. Każdy by tak <laughs> chciał. I myślę, że jest to możliwe oczywiście, bo nie uważam, że nie. Natomiast tylko i wyłącznie wtedy, i dopiero teraz to niedawno całkiem zrozumiałam, jeżeli wychodzę do działania z pozycji miłości i obfitości e, i spokoju, a ja chciałam tak, bo chciałam uciec od czegoś. No i ta próba ucieczki oczywiście sprowadziła mnie do, do wszystkiego tego, od czego chciałam uciec. Teraz więc w tym jestem, jak sami możecie zauważyć, wszędzie jest mnie pełno, gdzieś tam w internetach. Staram się do tego jakoś zdroworozsądkowo pod, podchodzić, <laughs> przepraszam. Żeby było mnie tyle, na ile ja chcę, w takim czasie, w jakim ja chcę i żeby dalej móc żyć swoim życiem. I oczywiście widzę to, co dostrzegam, to, czego się gdzieś tam domyślałam, co już wiedziałam, że jest to mimo wszystko e, destrukcyjne, że człowiek e, może żyć bez tego wszystkiego. I osobiście ja zdecydowanie miałam spokojniejsze życie, gdy tego wszystkiego nie było, ale chcę też zrealizować swoje marzenia, więc wychodzę w gotowości jako dorosła, w gotowości jako dojrzała, w, gotow- w gotowości do realizacji własnych marzeń. Bo samo marzenie e, nie wystarczy. Trzeba jeszcze działać. I tak samo jest z miłością, moi drodzy. Samo marzenie o miłości nie wystarczy. Trzeba się o nią troszeczkę postarać. Jeżeli macie taką okazję, wszyscy ci, którzy szukają swojej miłości, by napisać wiersz, otworzyć swoje serce i przełamać wstyd, lęk, strach, obawy, czyli wyjść z tych niskich energii, by wspiąć się wyżej, by wspiąć się do tych innych energii i z tej pozycji wyjść do miłości, to ja całą sobą wierzę, że wtedy to się uda. Także, kochani, jeszcze raz serdecznie Was zapraszam i zachęcam do napisania kilku słów wierszem pięknym od siebie do tej drugiej połówki.
byście wyszli do tej miłości, byście powiedzieli, i to ja się otwieram. Miałam jeszcze wspomnieć, bo mówiłam o Hawkinsie, o, o, o poziomach tej energii, kiedy on właśnie też o tym wspominał, że, że jeżeli wychodzimy z takiego poziomu albo na takim poziomie energii jesteśmy, na tych niskich emocjach, uczuciach, to, to nie da się na tym zbudować porządnego fundamentu, spokoju, poczucia bezpieczeństwa, miłości, szczęścia. Po prostu nie da się. E, więc musimy z tego wyjść, kochani. I pamiętam z, z książki, już nie pamiętam, która to część była, z książki oczywiście Dzwoniące Cedry Rosji Władimira Megre. E, w którejś części była mowa o tym, że Anastazja wtedy mówiła do, Władimi- do Władimira, by nie bał się ośmieszenia, by nie bał się tego, że, że ujawnił wszystko, nawet to, co wstydliwe. I nie bał się ośmieszenia przed ludźmi, bo to nauczy go pokory. I to jest właśnie to samo, słuchajcie. Nie bójmy się tego. Wyjdźmy w końcu z tych niskich energii, bo to poprowadzi nas zawsze wyżej. Czasem to nie jest komfortowe, czasem to nie jest miłe, ale prowadzi dalej. I wiem to też właśnie z własnego doświadczenia, kiedy, kiedy to marzenie o, o, o tworzeniu rodowej posiadłości i marzeniu o tym, jak tam dotrzeć, jak tam dojść w sposób uczciwy, piękny, kiełkowało we mnie, ale ten wstyd, ten obawy przed, przed opinią, przed oceną, przed mm, przyczepieniem jakiejś łatki, przed ośmieszeniem, przed tym, że ludzie to źle odbiorą, że wariatka. <laughs> Gdzieś tam było we mnie, choć nie aż tak wielkie, ale na tamten moment, kiedy to we mnie było, to pamiętam, że, że ja robiłam wszystko po cichutku, po cichutku pisałam, nikt o tym nie wiedział i stwierdziłam, że ja się przygotuję do tego wyjścia na zewnątrz i kiedy będę na to gotowa, wtedy z tym wyjdę, a póki co będę cichuteńko w swoim sercu marzyła i tworzyła. I tak też było i, i nadszedł ten dzień, <laughs> kiedy, kiedy wyszłam z tym wszystkim, co czuję. I, mm, ale tak naprawdę to jest takie stopniowe i myślę, że to widać, bo na początku udostępniałam jakieś posty pisane, potem zaczęłam gdzieś to bardziej wszystko nagrywać, czyli też się otwierać, czyli też wystawiać się tak na zewnątrz całkiem. I, I mam generalnie z tym duży luz, co kto i jak. Bo to, co ktoś myśli, co ktoś sądzi, to po pierwsze ja nie mam na to wpływu. Po drugie, naprawdę z ręką na sercu mogę powiedzieć, że mają ci ludzie wszyscy prawo myśleć sobie, co chcą. Ale tak naprawdę chodzi o to, bym ja nie dbała o to, tylko o siebie. Bo tyle, ile ludzi, tyle opinii, tyle, ile jest ludzi, tyle poglądów. Jeżeli pójdziemy za tym, by uszczęśliwiać innych, to z pewnością zgubimy gdzieś po drodze siebie. Dobrze, kochani, to tyle dzisiaj ode mnie. Naprawdę jeszcze raz z całego serca zachęcam Was do, do nadsyłania mi wierszy. Takich prosto z serca. Wierszy o miłości. Być może o tęsknocie za miłością, za szukaniem jej. Zachęcam Was bardzo serdecznie. Dodam Wam adres mailowy, na który możecie wysyłać wiersze. A także podzielę się z Wami takim, który ja napisałam jakieś trzy lata temu. To wszystko dzisiaj ode mnie, kochani. Dbajcie o siebie. Otwórzcie się na świat. Otwórzcie się na miłość. Jeżeli chcecie mieć tą prawdziwą, czystą, to zadbajcie o swoją prawdę. Nie tylko tą wewnętrzną, ale też tą zewnętrzną. Hmm. Całusy dla Was. Do zobaczenia, do usłyszenia. Pa!